Witaj serdecznie, Roman Dawidowski z tej strony. Pozdrawiam Cię z lasu. Ogromnie się cieszę, że zdążyłem. Zdążyłem jeszcze w tym roku y, zaczerpnąć trochę lasu. Zastanawiałem się długo, jak to nazwać tak naprawdę. Wiele lat temu dostałem w prezencie urodzinowym książkę Shinrin-yoku o japońskiej sztuce kąpieli leśnych. Niesamowity temat i już wtedy, to było kilka ładnych lat temu, już wtedy czułem, to jest coś niezwykłego dla mnie. Muszę kiedyś znaleźć czas i się tym zająć. I chodziło to za mną tak już od dłuższego czasu i pragnienie się nasiliło. <laughs> Pragnienie się nasiliło tej, tej jesieni. Miałem nadzieję, że zdążę i oto jestem. Shinrin-yoku, kąpiele leśne, dla mnie jest to więź z naturą. Więź z naturą. Siadasz w jednym miejscu, siadasz w jednym miejscu, nie chodzisz, nie biegasz, przyglądasz się i czujesz, co się dzieje dookoła ciebie. Przyglądasz się kolorom, tak jak teraz, piękne, jesie-, piękne jesienne kolory. Przyglądasz się kolorom, przyglądasz się cieniom. Gdy jestem tutaj o takiej porze, słońce chyli się już ku zachodowi i widzę właśnie cienie, mocne cienie, mocne cienie, dużo tych cieni jest, ponieważ są liście, które dają całą fakturę na ziemi. I siadasz w tym jednym miejscu i pewnego dnia podejmujesz decyzję. Dzisiaj przyglądam się właśnie fakturom. Ja od razu to poczułem. Faktury i kolory to był mój dzisiejszy tutaj temat. Patrzę na różne rzeczy, które się dzieją dookoła mnie i zaczynam je poczuwać. Co tu się dzieje? Co ta natura chce mi powiedzieć? Nagle wśród liści znajduję jakąś szyszkę, nagle słyszę, że jakieś zwierzę przechodzi koło mnie, czy ptak jeszcze o tej porze roku tutaj się pojawia gdzieś ptak i zaczyna jeszcze śpiewać. Czy też przez mm, takie gałęzie pozbawione, drze-, pozbawione liści przebija się piękny błękit nieba. Kąpiel leśna, wchodzisz głębiej, dla mnie jest to nawiązywanie y, kontaktu z naturą. Jesteśmy bliżej, jesteśmy świadomi. Jest to niesamowita sztuka, która y, relaksuje, odpręża, y, która przynosi wiele spokoju, wiele radości wewnętrznej. Oczywiście, jeśli lubisz chodzić, spacerować, to najpierw trzeba wychodzić się, pospacerować, tak aby twój umysł był spokojny, że możesz teraz poświęcić sobie ten czas. Ile to będzie czasu, zależy od ciebie oczywiście. Nie ma żadnego ciśnienia, żadnego przymusu.
Zacznij od krótkiej chwili obcowania z naturą. Jest taka mm, jakaś firma, która również wyświetliła mi się na Facebooku i kupiłem, wyprodukowała piękne karty, karty do kąpieli leśnych. I możesz, jeśli nie masz pomysłu, zabrać ze sobą takie karty, w ciemno wybrać jedną kartę i tam jest napisane, że dzisiaj na przykład połóż się na ziemi i poczuj, co się dzieje, jak odczuwasz tą ziemię swoimi rękami, jakie są wrażenia dotykowe. No, dzisiaj na przykład już, no wiadomo, jest jesienny chłód z ziemi, ale wiosną, latem pewnie położenie się byłoby niezwykłe. Ja nie siedzę na ziemi tylko i wyłącznie, mam ze sobą podkładkę, tak? Jeśli się zastanawiasz, czy tak siedzę i złapię wilka <laughs> może tutaj w lesie, nie. Pomyślałem o tym, przygotowałem się. Trzeba zaplanować, przygotować się i yy, w tym filmie zobaczysz za chwilę kilka zdjęć, które zrobiłem tutaj właśnie sobie siedząc przez kilkanaście minut i przyglądając się naturze dookoła mnie, jak ona wygląda. Myślę, że zimą również się wybiorę, może nawet jeszcze jesienią uda mi się kilka razy wskoczyć do lasu, aby nawiązywać bliższą więź z naturą, aby korzystać z dobrodziejstwa, ponieważ to wszystko, czego potrzebujesz, może nie wszystko, ale duża część tego, czego potrzebujesz bardzo, właśnie jest tutaj. Spokój, równowaga, harmonia, one tutaj są i czekają na Ciebie, że przyjdziesz, zanurzysz się, naładujesz, zabierzesz to ze sobą i skorzystasz po prostu w swojej codzienności z tej sytuacji. Bardzo mi miło, że byłaś, że byłeś ze mną w mojej pierwszej kąpieli leśnej, w moim więzi z naturą. Zabierać Cię będę w różne miejsca i w różne sytuacje jeszcze nie raz. Jeśli masz jakieś doświadczenie w tym temacie, oczywiście napisz mi w komentarzu. Chętnie usłyszę od Ciebie, co doświadczasz w takiej sytuacji, jak często, jakie miejsca, jakie wrażenia, jak to się u Ciebie zaczęło. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia następnym razem.